Cześć, witamy wszystkich w kąciku recenzenta, który poprowadzi dla Was ja podcast w składzie Adik.
Cześć wszystkim oraz JM.
Witam jeszcze raz. I teraz, czym jest kącik recenzenta? Nie trudno się domyślić, czym jest kącik recenzenta. Jest po prostu naszą recenzją. No, liczyłem na lepsze przywitanie, ale macie co macie, trudno, tak zostanie. Nieważne. Nie wiemy, czy to będzie pojedynczy odcinek, czy seria. Jeśli seria, to na pewno nie jakaś taka pod rząd. Będą tu pojawiały się może co jakiś czas jakieś randomowe rzeczy, które stwierdzimy, że chcemy dodać, chcemy opisać, chcemy wam coś więcej o nich powiedzieć, ale nie chcemy określać tego mianem serii. Będzie to odcinek specjalny. <laughs> Tak, wprowadzamy coś takiego jak odcinek specjalny, kącik recenzenta. No i dzisiejszym naszym tematem, tym co bierzemy pod nasze czujne oko i co zbadaliśmy po godzinie 55 minut seansu i zjedzeniu dwóch dużych popcornów, wypiciu Coca-Coli i nie ma tu żadnych promocji, spokojnie, lokowania produktu nie było. Oraz czujnej analizie naszych dwóch umysłów. Zrecenzujemy wam dzisiaj film pod tytułem Free Guy. Kilka krótkich informacji na temat filmu. Film miał swoją premierę 13 sierpnia tego roku w Polsce i nie tylko. Został wyreżyserowany przez Shawna Levy'ego. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Przepraszam z góry, jeśli nie. I film zyskuje dużą popularność także przez to, iż główną rolę gra Ryan Reynolds, bardzo popularny aktor i lubiany. A jak realnie oceniają ten film ci, którzy już go obejrzeli i ci, którzy już sobie zdążyli wyrobić opinię na jego temat?
Więc oceny są bardzo pozytywne. Jeśli chodzi o portal Rotten Tomatoes, recenzenci ocenili film na 82 na 100, czyli jest to dobry wynik. Natomiast widzowie ocenili go na 95 na 100, co jest no naprawdę, naprawdę wynikiem fajnym. No i widać, że się widowni spodobał.
To skoro już powiedzieliśmy sobie o ocenach i opiniach, to jednak wiemy, dlaczego was tu zebraliśmy, ponieważ uważamy, że Nasza opinia jest najważniejsza. <laughs> Nie no, oczywiście chcieliśmy się tylko podzielić tym, co my uważamy na temat tego filmu. Na początku przechodzimy teraz do części bez spoilerów.
Więc głównym założeniem filmu jest jakby świat gry komputerowej, w której poznajemy zwykłą postać NPC-a, który nazywa się Guy, czy tam w polskiej wersji facet. Po prostu. Nie ma konkretnego imienia, jest to zwykła, standardowa postać z gry. Jak ktoś gra w gry, to wie, takich mijamy po prostu tysiące w różnych grach i jakby nie zwracamy za bardzo na to uwagi. No i właśnie świat jest przedstawiony z jego perspektywy, że to jest taki zwykła, normalna postać, wokół niego tam dzieją się, że tak to ujmę, zawieruchy i tak dalej. Natomiast on się tym nie przejmuje, on ma jakieś tam swoje podstawowe, najzwyklejsze cele. Wiecie, zwykły program jakby komputerowy, tak? Zwykła postać w grze. I nic się tam takiego nie dzieje. Do czasu. Aż przez pewien incydent zaczyna zyskiwać jakby taką swoją własną świadomość i wszystko jakby w nim zaczyna się rozwijać. Zaczyna właśnie rozumieć, co się dzieje wokół niego, zaczyna po prostu ten świat bardziej poznawać z nowej dla siebie perspektywy. I to jest taki najkrótszy opis, jeśli chodzi o część, powiedzmy, bez spoilerów, bo to wszystko wiemy jakby po zwiastunach i tak dalej. Natomiast teraz myślę, że czas przejść do części spoilerowej, gdzie omówimy nasze szczegółowe nasze doznania, nasze opinie co do poszczególnych scen. No i jak my to widzimy.
Uwaga! Przechodzisz do części spoilerowej. Spoiler 100%, alert. Uwaga! Przechodzisz do części ze spoilerami. Robisz to na własną odpowiedzialność. Serio tu jesteś? Słuchaj, jeśli nie oglądałeś, nie warto słuchać spoilerów. Samemu obejrzyj, naprawdę, polecamy. Obejrzyj samemu, później tu wrócisz. Tak, tak. Masz jeszcze tą chwilę. Wyłącz. Dla swojego dobra. O, pięknie. No to mamy już wszystkich, którzy ten film widzieli lub naprawdę im nie zależy na obejrzeniu go, chociaż uważamy to za <laughs> dosyć słabe zachowanie, więc możemy ze spokojną głową przejść do części ze spoilerami. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że sam zamysł filmu bardzo mnie zafascynował. Nie było jeszcze czegoś takiego. Pierwszy raz możemy się postawić po drugiej stronie, nie gracza, spojrzeć właśnie od strony zwykłej postaci w grze, czyli NPC-ta.
Przepraszamy z góry za slang dosyć taki gamingowy, mamy nadzieję, że wszystko będzie zrozumiałe. To też takie założenie jest filmu, że jeśli jesteście graczami komputerowymi, to dużo więcej inside joke'ów zrozumiecie, dużo więcej elementów świata przedstawionego skojarzycie, zauważycie, powiążecie, więc na pewno, jeśli jesteś graczem i uważasz się za takowego, to ten film jest skierowany dla ciebie. A jeśli nie, to też jest fajny film, żeby trochę poznać ten świat, zobaczyć zachowania, jakie występują w grach, obejrzeć, o czym powiemy też później, realne postacie związane ze światem gamingu, czy nawiązania do słynnych uniwersów czy gier.
Twórcy przy produkcji tego filmu postarali się, żeby wyglądało to naprawdę w miarę realistycznie, jeśli chodzi o świat gier, jeśli chodzi o zachowanie graczy i tak dalej. I pomijając no tam jeden drobny element, czyli granie w kawiarni, ponieważ jest taka scena i granie na zwykłym laptopie w kawiarni. No sorry, nieprawdziwe. Natomiast co do reszty, myślę, że w miarę fajnie to zostało oddane. Dobrze został oddany w miarę proces właśnie jakby tworzenia gry. Może nie, jak tam było powiedziane, że to jest kodowanie zero-jedynkowe, natomiast jak tam były pokazywane sceny typu pokazywanie blueprintów i tak dalej, kto tworzy gry trochę wie, o czym mówię, no to wszystko to było w miarę spójne i wyglądało to dobrze. Dodatkowo zostali odtworzeni też zwykli gracze, którzy no, są skrajnie różni. Został przedstawiony też typowo stereotypowy nerd. Totalnie. Natomiast no, nie było to takie jakby pokazywanie graczy w złym świetle, jak to często jest w filmach, że po prostu gracz to jest koleś, który nawala cały czas pięściami w klawiaturę i nic więcej. Tylko no jakby jest to pokazane no, w takiej formie, jak załóżmy, że to wygląda normalnie. Więc co do tego naprawdę wielki plus. Dodatkowo sama ta jakby otoczka gry została stworzona tak, że faktycznie da się pomyśleć, że no tak by mogła wyglądać jakaś gra, tak? Bo czasami niektóre rzeczy na podstawie gier, które mają udawać grę, no sorry, nie wyglądają w ten sposób. I jeszcze jeden fajny element, który na pewno zauważyłem a propos tego realizmu, powiedzmy tego świata, świata wykreowanego. Fajne jest to, że jak widzimy na komputerach graczy, jak widzimy tą grę, w której się odbywa akcja, to faktycznie wygląda jak gra. Nie wiem, czy oni robili to na podstawie jakiejś animacji, że po prostu wrzucali animację i wrzucali to na pulpit, czy faktycznie stworzyli jakąś taką bazową gierkę, no, żeby móc na jej podstawie tam nagrywać, żeby móc jej używać w trakcie nagrywania raczej. Ciężko powiedzieć, jak to zrobili, natomiast daje to naprawdę fajny efekt. No i dzięki temu możemy się bardziej wczuć właśnie w ten świat, szczególnie gracze się mogą bardziej wczuć, no po prostu widzą to, co jest widoczne na co dzień, tak?
Mi osobiście też bardzo podobało się to płynne przechodzenie między światami, w którym zawsze potrafiliśmy stwierdzić, gdzie jesteśmy. Czy jesteśmy w grze, czy jesteśmy w prawdziwym życiu, czy oglądamy grę jedynie z perspektywy monitora, gdzie ona się wyświetla, no tak jak typowa gra z taką grafiką. Jednakże jeśli już się przenosiliśmy do samej gry, to była ona sfilmowana, <laughs> czyli była przedstawiona w tej samej formie co prawdziwy świat, jednak sceneria, nasycenie kolorów, te wszystkie światła, czy też zachowywanie się postaci na ulicach pozwalało jednoznacznie określić, że jesteśmy w grze. Czyli mimo, że zarówno wejście w grę, jak i prawdziwy świat były zrobione w ten sam sposób, bo gra była animowana jedynie z perspektywy gracza i monitora, to dało się rozpoznać i wczuć w miejsce, gdzie jesteśmy. Nie było z tym najmniejszych problemów. Miałem taką obawę, że no to się może zacierać, skoro inside gra jesteśmy cały czas w filmie nieanimowanym. Ale jednak tak dobrze została zrobiona sceneria, tak dobrze zostały dobrane wszystkie światła, barwy i też filtry, które zostały nałożone na obraz, bo to od razu widać, że jest to wyczuwalne i nie ma z tym żadnych problemów. Także przechodzenie między światami gry i tym realnym światem bardzo mi się podobało.
Tak, tutaj a propos tego, co mówiłeś, że dało się łatwo poznać, kiedy jest świat gry, a kiedy jest ten realny, to tutaj warto wspomnieć o jednej dosyć komicznej scenie. To jest sytuacja, którą każdy gracz gier multiplayer raczej zna, czyli w skrócie główny bohater, jeszcze jako ten typowy NPC, podchodzi tam do jakiegoś telefonu, czy bankomatu, czy do czegoś, tam coś sprawdza i tak dalej, a w tle gościu się teleportuje i go w skrócie laguje. Więc no, jakby bardzo łatwo dało się po wielu scenach rozpoznać, kiedy mamy ten świat gry. Dodatkowo, no tak jak JM mówił, mamy te filtry, mamy inne trochę barwy. Wszystko jest zmienione tak, żeby to wyglądało na grę komputerową. Więc tutaj nie ma żadnego problemu w rozróżnieniu.
Kolejnym fajnym elementem było dobranie postaci, gdzie Ta sfera w grze, ludzie zachowywali się no jak typowe NPC, tak? Działali nieinstynktownie, działali stricte w wyznaczonych harmonogramach, w wyznaczonych ramach tego, co mają zrobić w ciągu dnia. Bardzo fajnie było to przedstawione. Nawet ruch ludzi na ulicach był bardzo specyficzny. Wyglądało to tak jak w grze, bo w prawdziwym <laughs> życiu jak człowiek idzie, to ma jakiś wyznaczony cel <laughs> i raczej zachowuje się dosyć naturalnie. I tam ta taka sztuczność, nienaturalność była dobrze ukazana. No i wszystkie elementy, tak jak kawiarnie, gdzie ludzie zamawiają to samo. Tak samo fajna też scena była, w której facet i jego kumpel, czyli strażnik, leżą na podłodze podczas napadu i już dyskutują, co będą <laughs> robili dalej, bo dla nich jest to normalny dzień w pracy. I trochę można było wyczuć, jakby wszyscy, którzy byli tam przedstawieni jako postaci gry, pracowali w tej grze i byli... Czuć było, że są wryci w tą grę, że to jest ten świat. No bardzo dobrze było to ukazane. W szczególności no, wiemy, że to są prawdziwi aktorzy, prawdziwi ludzie. To ukazanie tego na pewno nie było łatwe i też były pewne obawy, że będzie to wyglądało jak gra, która jeszcze nie istnieje, bo wiadomo, gry mają pewne ograniczenia i w naszych fantazjach jedynie mogą wyglądać na gry super multiplayer, gdzie SI zachowuje się mega naturalnie. No, ale ta sztuczność została fajnie ukazana, zrobili to na pewno dobrze i całe to tło, które towarzyszyło naszym wydarzeniom, było wiarygodne na pewno. Mogliśmy uwierzyć, że jesteśmy w takim miejscu i ta gra rzeczywiście mogłaby istnieć. Tak, to też jest kolejny z elementów, że to nie jest kompletnie abstrakcyjny projekt z gry, którą możemy ujrzeć <laughs> może dopiero za 20 lat, tylko gra nie bazowała aż na takich trudnych mechanizmach, a jednocześnie te przedstawione wydarzenia nie uciekały od tych mechanizmów, po prostu w nich się znajdowały, w tych ramach i to było na pewno duży plus tej produkcji.
Teraz chciałbym przejść do jednego z ważniejszych wątków w tym filmie. No, w zasadzie wątku, od którego zaczęła się ta cała wolność, powiedzmy, bohatera.
Chodzi tutaj o wątek miłosny, który według mnie został poprowadzony bardzo fajnie i został zakończony bardzo dobrze. O co mi chodzi? Zaraz wytłumaczę dokładniej. Przede wszystkim bohater jakby odblokowuje się, kiedy zaczyna czuć coś do dziewczyny granej przez Jodie Comer. Mam nadzieję, że też dobrze czytam nazwisko. I od tego momentu on zaczyna właśnie odczuwać te różne dziwne emocje i tak dalej. I ta dziewczyna z realnego świata, która jest jakby graczem i steruje swoją postacią w grze, przez tą postać zakochuje się w bohaterze. Tylko że właśnie bałem się, jak to zostanie rozwiązane, no bo jednak z jednej strony człowiek, a z drugiej strony to jest NPC w grze, tak, który nie ma swojego oddania. I się zastanawiałem, jak to zostanie zakończone. I zostało to zakończone według mnie bardzo dobrze, ponieważ twórcy wybrnęli z tego w bardzo prosty sposób, czyli że postać tego faceta, czy tam Gaja, jak to woli, jakby została stworzona w pewnym stopniu na podobieństwo jakby twórcy tej postaci, czyli, no tak, czyli gościa, który ma przezwisko Ki albo coś takiego, nie pamiętam. W każdym razie, czy tam Keys, o, przypomniało mi się. W sensie jak klucze się pisze. I ta postać właśnie została przez niego stworzona, jakby on to stworzył na swoje podobieństwo trochę. I jak to sama postać stwierdziła, że to nie ona jest tym takim obiektem, do którego ta dziewczyna ma mieć jakieś uczucia, tylko on jest takim jakby listem miłosnym od tego gościa. I to jest według mnie świetne wybrnięcie, ze względu na to, że bałem się właśnie, jak to rozwiążą. Czy z takiego happy endu totalnego zrobi się po prostu w pewnym stopniu smutne, no bo ten NPC będzie już zawsze smutny, tak, bo nie znalazł partnerki. No i bałem się po prostu, jak to zostanie rozwiązane. Zostało to rozwiązane według mnie bardzo dobrze. W ten sposób, że właśnie, że ci w realnym świecie się zgrali ze sobą. No a jakby sam NPC czy tam facet rozumiał, że jakby on jest tylko takim środkiem przekazu tego, a nie jest bezpośrednim jednym z ogniw tego uczucia.
Bardzo ciekawe, też nawiązując do tego, co mówisz, był moment, w którym no, NPC powoli odkrywa, że jest sztuczną inteligencją, że nie jest prawdziwy, doznaje szoku, ale fajny był ten proces, w którym on zaczyna to akceptować. Dla niego przestaje być to problemem, że <laughs> żyje w takim a la Matrixie, że nie jest prawdziwy. Zaczyna to akceptować i cieszyć się tym, co ma, tak? Ta rozmowa jego z kumplem, <laughs> strażnikiem, gdzie siedzą i no mówią o tym, że prawdziwe jest to dla nich, co się u nich dzieje, czyli powinni w ten sposób na to patrzeć ze swojej perspektywy, a to, że jeszcze coś z zewnątrz się dzieje, że są jacyś gracze, to dla nich ma mniejsze znaczenie i ten proces, w którym on przychodzi to i akceptuje to, został też fajnie poprowadzony. I pokazuje też, jak można i człowiek jest w stanie do tak szokujących i ciężkich sytuacji się w pewien sposób zaadaptować.
Ciekawy jest też wątek z realnego świata, jakby nie z tego w grze, ponieważ dwójka bohaterów, czyli Kiss i ta dziewczyna, muszą wymyślić, jak odzyskać w pewnym stopniu kod źródłowy, albo jak udowodnić Antoine'owi, czyli jakby szefowi studia od gier, że ukradł ich kod źródłowy. I jest to bardzo ciekawe, bo właśnie jakby sztuczna inteligencja, którą jest sterowany facet, jest właśnie stworzona przez nich. A tylko że ta właśnie zostało to skradzione i oni kombinują, jak to odzyskać. No i ciekawym wątkiem jest to, że właśnie facet jest jakby częścią tego procesu odzyskiwania i bez niego by się to nie udało. I Antoine jest pokazany jako taki, z jednej strony taki trochę badass, w sensie jak on wchodzi pierwszy raz do tego studia, no to jest to pokazane jak po prostu jak wchodzi taki postrach wszystkich. Swoją drogą gra go Taika Waititi, który też już udowodnił, że potrafi wiele ról zagrać. I no naprawdę tutaj też mu to fajnie wychodzi. I on jakby robi wszystko, żeby im to utrudnić, żeby oni nie mogli jakby dostać tego dowodu na jego kradzież. Przez co ciągle coś kombinuje z tą grą, ciągle tam próbuje zresetować tego faceta, ciągle próbuje jakieś niszczyć serwery i ogólnie przeszkadzać na każdy sposób, żeby to nie wyszło na jaw. No ale finalnie i tak to jakby wszystko wychodzi, jego firma upada i tak dalej, więc jakby dobro zwyciężyło po raz kolejny.
I tutaj przy okazji warto też wspomnieć, że mimo jakby całościowego happy endu, który dostaliśmy, no bo tak naprawdę dla wszystkich to się skończyło dobrze, poza oczywiście antagonistami, no bo dla nich się to skończyło źle, tak? Tak jak to wygląda happy end najczęściej. To muszę powiedzieć, że ten happy end był bardzo, bardzo satysfakcjonujący. I o ile naprawdę w wielu tworach, tak to nazwę, czyli filmy, gry i tak dalej, ciekawiej się ogląda zakończenia, które są no albo bad endingami, albo są po prostu takie słodko-gorzkie, że trochę mamy zwycięstwa, ale jednak coś się nie udało aż tak, jak miało się udać. To tutaj jest stuprocentowy happy end i jest to naprawdę udane, więc to na pewno warto zaznaczyć i to jest też ciekawe i brawo dla twórców za to.
Myślę, że już powiedzieliśmy dużo na tematy, które najbardziej nas zaintrygowały w samym filmie. Pewnie by było jeszcze więcej elementów, które mogliśmy podsumować, ale nie <laughs> będziemy się też zbytnio rozwodzić. Ogólnie możemy powiedzieć, że nasza ocena jest pozytywna. Byliśmy dosyć, no nie wiem, podchodziliśmy do tego filmu dosyć tak neutralnie, nie nastawiliśmy się ani na plus, ani na minus, więc można powiedzieć, że nas to pozytywnie no nie zaskoczyło, ale dzięki temu, że podchodziliśmy neutralnie, <laughs> jesteśmy bardziej pozytywnie może nastawieni, ale jest na pewno pozytywna ocena, to trzeba sobie jasno powiedzieć. Podobał nam się film i możemy polecić.
Oczywiście, że możemy. Jesteśmy zadowoleni z tego, co widzieliśmy. Na pewno dla graczy będzie to ciekawy film. Na pewno zrozumieją masę inside'ów. Dla osób spoza świata gier myślę, że jakby jako film taki rozrywkowy po prostu, żeby sobie pójść do kina i odpocząć na tym, na pewno też się to spodoba. No może nie wyłapią wszystkiego, natomiast i tak to jest naprawdę fajny taki film, żeby się po prostu trochę wyluzować. Nie jest jakaś historia taka, przy której się trzeba spinać. To jest po prostu taki fajny film do obejrzenia w ten sposób dla niegracza. Natomiast dla graczy, no to myślę, że to będzie po prostu pole do easter eggów i szukania wszystkiego, co się da.
Też jestem tego zdania, zdecydowanie polecamy. A jeśli wy już widzieliście ten film i już sobie wyrobiliście jakąś opinię, to chętnie zobaczymy, co wy o tym myślicie. Zachęcamy was do tego, żebyście w komentarzach pisali swoje oceny od 1 do 10 i na ile oceniacie tą produkcję.
Od nas może jakieś szybkie oceny, też się pobawimy. Adik, jaką ocenę dajesz dla filmu w skali od 1 do 10?
Tak w sumie myślę, że tak 8, 9, coś takiego. Myślę, że to byłoby spoko. Jakby film był po prostu bardzo przyjemny do oglądania. Czy obejrzałbym go jeszcze raz? Pewnie tak. Jakby jest to naprawdę w porządku. Nie daję dychy, bo no jakby nie chcę trochę <laughs> dawać 10 do czegoś, co jest jakby po prostu fajne. Natomiast no myślę, że tak na 8, 9 to zasługuje ten film. Jest to naprawdę pomysłowe i dobrze wykonane.
Widzę, że jesteśmy bardzo zgodni, bo tą ocenę, którą ja sobie przygotowałem, to jest 8,5, <laughs> więc mieszczę się w twoim przedziale bardzo mocno. No i jesteśmy ciekawi, jakie będą wasze oceny. Zobaczymy, może się nie znamy, <laughs> może wam się ten film nie podobał, a może uważacie, że jest rewelacyjny i zasługuje na 10 na 10? No i bardzo chętnie się tego dowiemy od was, także zachęcamy. Oczywiście, że zachęcamy do subskrypcji, zostawienia łapeczki w górę. Wiem, wiem, ale to jest nasz obowiązek. Dbamy po prostu o dobro kanału <laughs> i musimy to mówić. Dziękujemy jeszcze raz za oglądanie. Cieszymy się, że jesteście z nami. I do następnego. Cześć.
Cześć!